Cypka, to jest tak, to, bo Jasper wyruchał mikrocypka i mają razem dziecko. <laughs> To jest samo. Mów nice try, mów nice try.
Nice try.
Nie mogę.
Prawie zrobiłem dla ciebie.
A, a skąd ten? Skąd pomysł na nick?
Skąd akcent, kurwo?
E, no bo ogólnie to mój chłopak ma nick.
O, no i chuj.
Ej, dobra, ani razu się, nie odzywamy się już na voice chacie. <laughs> Ej, usuńcie od znajomych.
Mam to na klipie.
W sensie były.
Chłopak.
No, no nie.
To jest nieuczesana. Spytaj się, czy ten chłopak to Diables.
Się, kurwa, tak śmiałem, że mi się oczy zmniejszyły do kurwa wielkości oczu Bartka i kurwa nie